Zadanie 25. Przekątna sześcianu jest równa 6. Stąd wynika, że objętość tego sześcianu jest równa 24 pierwiastki kwadratowe z 3, 72, 54 pierwiastki kwadratowe z 2 lub 648 pierwiastków kwadratowych z 3. Rysunek sześcianu mam wykonany, przy czym tutaj chciałabym zaznaczyć dosyć jedną istotną kwestię. Otóż powiedzmy sobie, czym jest sześcian. Sześcian jest taką figurą przestrzenną, która charakteryzuje się tym, że zarówno w obu podstawach, jak i we wszystkich ścianach bocznych znajduje się identyczny kwadrat. Przy czym sześcian jest taką specyficzną odmianą graniastosłupa. Ja tutaj narysuję taki graniastosłup, który będzie miał w podstawie prostokąt. Będzie to nam potrzebne za chwilkę do tego, żebym Ci wyjaśniła, w jaki sposób obliczamy objętość graniastosłupa. Tutaj podpiszę, krawędzie, co oznacza, że w podstawie jest prostokąt, natomiast tutaj tą krawędź oznaczę jako h, czyli jako wysokość. I teraz wypiszmy sobie dane. Z treści zadania wynika, że przekątna tego sześcianu ma miarę 6, a my jesteśmy proszeni o wyznaczenie, czy w zasadzie wskazanie objętości tego sześcianu. I teraz w jaki sposób liczymy objętość sześcianu? Na razie odniosę się do objętości tego graniastosłupa, które narysowałam tutaj z boku. Z racji tego, że sześcian jest specyficzną odmianą, specyficznym przypadkiem graniastosłupa. Otóż popatrz, jeżeli chcemy wyznaczyć objętość graniastosłupa, to zawsze przezawsze jest tak, że musimy policzyć pole podstawy i pole podstawy musimy przemnożyć przez wysokość tego graniastosłupa. A z racji tego, że krawędzie sześcianu są zawsze takie same, to po prostu idąc tym tropem, zobacz co mamy. Mamy pole podstawy razy wysokość. Stąd też objętość każdego sześcianu to jest po prostu krawędź podstawy do potęgi trzeciej. I zwróć uwagę, że aby wskazać objętość tego sześcianu, to my musimy w tym przypadku, już w przypadku każdego innego sześcianu, znać długość krawędzi tego sześcianu. I tutaj możemy zastosować dwie metody. Pierwsza metoda jest chyba najszybsza. Otóż zwróć uwagę, że jeżeli Zajrzymy sobie do tablic maturalnych, to z tablic maturalnych będziemy w stanie odczytać wzór na przekątną sześcianu. I ten wzór to jest przekątna sześcianu, która jest równa krawędź sześcianu razy pierwiastek kwadratowy z 3. Z racji tego, że my tutaj chcemy wyznaczyć krawędź sześcianu, to ja teraz sobie to równanie zamienię stronami. Obustronnie podzielę go na pierwiastek kwadratowy z 3, dzięki czemu otrzymuję krawędź równą przekątną sześcianu dzieloną na pierwiastek kwadratowy z 3. Pierwiastek kwadratowy z 3 to jest liczba niewymierna. Oznacza to, że nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do kwadratu da 3. Dodatkowo przyjęto w matematyce, że nie zostawiamy niewymierności w mianowniku, czyli tą niewymierność teraz muszę usunąć, mnożąc cały ten ułamek przez pierwiastek kwadratowy z 3 na pierwiastek kwadratowy z 3. Zatem krawędź naszego sześcianu to jest po prostu przekątna razy pierwiastek kwadratowy z 3 na 3. Przy czym my mamy podaną tutaj długość przekątnej, więc wystarczy, że ja pod to d podstawię szóstkę, dzięki czemu tutaj otrzymuję a równe 6 pierwiastków kwadratowych z 3 na 2. Przy czym pamiętaj o tym, że w każdym jednym ułamku zwykłym kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli to wyrażenie, które tutaj widzimy, oznacza to, że pierwiastek kwadratowy, 6 pierwiastków kwadratowych z 3 dzielimy na 2. Przez co wiemy, że krawędź naszego sześcianu to jest po prostu nic innego jak, a no właśnie, nie przez 2, tylko przez 3 tutaj musimy podzielić, tak? Bo tutaj tu źle przepisałam, przez 3 dzielimy. Więc krawędź naszego sześcianu to jest nic innego jak 2 pierwiastki kwadratowe z 3. I w gruncie rzeczy na tym etapie moglibyśmy już tutaj te dwa pierwiastki kwadratowe z 3 podstawić do tego wzoru i obliczyć objętość sześcianu. Natomiast za chwilkę do tego wrócimy. Chciałabym Ci przedstawić jeszcze metodę drugą. I ta metoda druga jest trochę dłuższa i ona docelowo doprowadzi nas tutaj do tego wzoru. I teraz popatrz, w jaki sposób możemy to obliczyć, jak dojść do tego wzoru, jeżeli nie będziemy umieli czy mogli znaleźć tego wzoru w tablicach maturalnych. Pierwszą tutaj rzeczą, którą zrobię, to przekształcę trochę ten rysunek, czy przekształcę, dodam tutaj dodatkową jeszcze rzecz. Zobacz, rysuję przekątną podstawę i tą przekątną podstawę nazwę sobie literką E. I teraz pamiętaj o tym, że w podstawie sześcianu znajduje się kwadrat.
Natomiast przekątna kwadratu dzieli ten kwadrat na dwa trójkąty prostokątne. Więc korzystając z naszych oznaczeń, które już mamy na sześcianie, to krawędź czy boki tego naszego kwadratu nazywają się po prostu literką A, no i przekątna to jest E. Z racji tego, że mamy tutaj dwa trójkąty prostokątne, to pamiętaj o tym, że w każdym jednym trójkącie prostokątnym zawsze działa twierdzenie Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. Czyli korzystając z naszych oznaczeń, my wiemy, że e kwadrat to się równa a kwadrat plus a kwadrat, więc e do kwadratu to się równa dwukrotność boku do kwadratu. I teraz na tym etapie, jeżeli byśmy chcieli wyznaczyć sobie nasze a, to no ja sobie tutaj na razie zamienię stronami, czyli otrzymuję a 2a kwadrat równe e kwadrat. A w zasadzie to zanim nie zamienię tego stronami, to tutaj może jeszcze zrobię jeszcze inne przekształcenie. Otóż to przekształcenie będzie polegało na tym, że ja ściągnę te kwadraty, czyli e to się równa pierwiastek kwadratowy z 2a kwadrat. No i teraz popatrz, co to oznacza, to co otrzymałam tutaj. Tak naprawdę mam tutaj pod pierwiastkiem kwadratowym iloczyn dwóch jakichś tam liczb. Jeżeli mam pierwiastek dowolnego stopnia, pod którym stoi iloczyn dwóch liczb, to to jest dokładnie to samo, co pierwiastek tego samego stopnia z pierwszej liczby razy pierwiastek tego samego stopnia z tej drugiej liczby. Więc idąc tym torem, jeżeli mam pierwiastek kwadratowy z 2a kwadrat, to to się równa pierwiastek kwadratowy z 2 razy pierwiastek kwadratowy z a kwadrat. Pierwiastek kwadratowy z 2 to jest liczba niewymierna, czyli oznacza to, że nie ma takiej liczby, całkowitej, która podniesiona do kwadratu da 2, więc tutaj zostawiam to tak jak jest. Natomiast pierwiastek kwadratowy z a kwadrat to jest po prostu a. Zatem pierwiastek kwadratowy z 2 razy a to jest a pierwiastków kwadratowych z 2. Zatem tutaj e to się równa a pierwiastków kwadratowych z 2. No i teraz pytanie powinno paść, skąd wiem, że to wyrażenie jest równe a. To wynika z praw, jakie rządzą działaniami na pierwiastkach. Jeżeli mamy pierwiastek jakiegoś tam stopnia z jakiejś liczby i ta liczba, jeżeli będzie podstawą potęgi, której wykładnik jest taki sam jak stopień pierwiastka, to to oznacza, że całe to wyrażenie jest po prostu równe podstawie potęgi, która znajduje się pod tym pierwiastkiem. To wynika z praw, jakie rządzą działaniami na pierwiastkach i na potęgach. Na ten temat mówiłam już na moim kanale. Jeśli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych filmów, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz tam link do mojej playlisty, w której to omawiam te zagadnienia. Natomiast teraz wróćmy do rozwiązania tego naszego zadania. Tak naprawdę zobacz, tutaj cały myk polega na tym, w tej drugiej metodzie, że nam się pojawiła dodatkowa zmienna, zmienna e, i jej też na razie, przynajmniej tutaj w tym przypadku, nie znamy. Natomiast możemy tutaj wykorzystać jeszcze trochę inną rzecz. Nie musimy jej znać, natomiast możemy od razu przejść tak naprawdę do kolejnej rzeczy, do kolejnego elementu. Popatrz, że przekątna sześcianu, przekątna podstawy i wysokość sześcianu także tworzą trójkąt prostokątny. Czyli tutaj również mamy do czynienia z twierdzeniem Pitagorasa. I jeszcze raz przypomnę. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątny jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. I teraz zwróć uwagę, że tu pod to e kwadrat możemy podstawić to. W zasadzie no nie całe równanie, tylko i wyłącznie tutaj ten fragment. Czyli 2a kwadrat podstawiam tutaj pod to e kwadrat w to miejsce. Więc otrzymuję d do kwadratu, to się równa 2a kwadrat dodać a kwadrat, czyli d do kwadratu to się równa 3a kwadrat, więc d to się równa pierwiastek kwadratowy z 3a kwadrat. No i teraz jeżeli będziemy korzystali tutaj z tych praw, jakie wypisałam nad treścią zadania, to dowiemy się, że d to jest dokładnie to samo, co a pierwiastków kwadratowych z 3, czyli zwróć uwagę, że dokładnie ten sam wzór, który ja tutaj wypisałam w tej pierwszej metodzie. No i oczywiście tutaj możemy teraz to równanie przekształcić na dokładnie takiej samej zasadzie, jak przekształciłam je tutaj w tym miejscu i wyznaczyć po prostu długość krawędzi naszego sześcianu. Tą długość już obliczyłam, więc nie będę teraz drugi raz wykonywała tych samych przekształceń.
Tylko wykorzystam już wyznaczoną wcześniej długość krawędzi sześcianu i przejdę już do wyznaczenia objętości, czyli objętość tego sześcianu to jest, jak już uzgodniliśmy wcześniej, krawędź do potęgi trzeciej, czyli będzie to dwa pierwiastki kwadratowe z 3 do potęgi trzeciej. No i teraz ja wzięłam dwa pierwiastki kwadratowe z 3 w nawias, dlatego że całe to wyrażenie podnoszę do potęgi trzeciej. Gdybym nie podniosła, gdybym, może nie to co nie podniosła, co gdybym nie wpisała tego wyrażenia w nawias, tylko zapisałabym to w ten sposób, to to by oznaczało, że ja do potęgi trzeciej podnoszę tylko i wyłącznie pierwiastek kwadratowy z 3. Dzięki temu, że ja dwa pierwiastki kwadratowe z 3 wzięłam w nawias, to to oznacza, że ja do potęgi trzeciej podnoszę zarówno dwójkę, jak i pierwiastek kwadratowy z 3. No i teraz 2 do potęgi trzeciej to jest 8. Natomiast jeżeli, tutaj może w tym miejscu rozpiszę, jeżeli mamy pierwiastek kwadratowy z 3 do potęgi trzeciej, to to jest dokładnie to samo, co pierwiastek kwadratowy z 3 razy pierwiastek kwadratowy z 3 i razy pierwiastek kwadratowy z 3. Czyli tutaj w gruncie rzeczy w tym miejscu uzyskujemy pierwiastek kwadratowy z 3 do potęgi drugiej, czyli znowu, jeżeli wykorzystamy te prawa, które wypisałam nad treścią zadania, to dowiemy się, że pierwiastek kwadratowy z 3 razy pierwiastek kwadratowy z 3 to jest 3. Natomiast tutaj to razy pierwiastek kwadratowy z 3 pozostawiamy bez zmian, więc w efekcie pierwiastek kwadratowy z 3 do potęgi trzeciej to jest nic innego jak 3 pierwiastki kwadratowe z 3. Dlatego ja tutaj zapisuję od razu 3 pierwiastki kwadratowe z 3, czyli otrzymuję następujące równanie. 8 razy, czy może nie tyle co równanie, co wyrażenie, 8 razy 3 pierwiastki kwadratowe z 3 to są 24 pierwiastki kwadratowe z 3. I już na tym etapie mamy wyznaczoną objętość sześcianu z zadania i tutaj jest to odpowiedź A. I teraz na moim kanale ja omawiam różne zagadnienia, także zachęcam Cię do tego, żebyś zajrzał, żebyś zajrzała na mój kanał i obejrzała także inne filmy, jakie mam tutaj na moim kanale. Natomiast opublikowałam także rozwiązania pozostałych zadań z arkusza maturalnego z matury sierpniowej, poprawkowej z sierpnia 2021 roku. Link do tych zadań znajdziesz w opisie do tego nagrania. Także zachęcam Cię do obejrzenia pozostałych moich rozwiązań z tego arkusza.